Hejo!
Hejo!
Z tej strony Monia i Madzia, jak zawsze ze mną jest tutaj.
Madzia! No, tak.
A dzisiaj mamy dla Was coś fajnego. Dzisiaj będzie bardzo kulinarnie, a mianowicie mamy grę
Nie, tak! Spaghetti!
Spaghetti! Tak!
Uhu!
Myślę, że wszyscy lubią spaghetti, bo ja uwielbiam spaghetti i dzisiaj będziemy grać w spaghetti. Cieszysz się, Madziu?
Tak, bo ja też lubię spaghetti, dzieci.
Tak, ja lubię tak jeść, a potem jestem cała brudna od tego sosu.
Tak, miam.
A ty? Ha, ha.
Też zawsze jestem brudna od tego sosu.
No przyznaj się!
No oczywiście, że jestem brudna od tego sosu.
No dobra, no to skoro Madzia się przyznała, że jest brudna od sosu, no to pora się brudzić!
Zadzić. Tak.
Tak! Zaczynamy!
My. Zanim zaczniemy naszą grę jako Monika, to chcieliby, chciałybyśmy pozdrowić Was, więc Moniu, Duszka, tak, tak, tak.
Spaghetti! Tak! Tak! Z całego serduszka chciałybyśmy Was z Madzią pozdrowić. Tak, wszystkich, wszystkich, prawie wszystkich.
Prawie wszystkich, bo nie was, ponieważ jest Was tak dużo.
Nie jesteśmy w stanie wszystkich pozdrowić! Tak! Dużo i dla każdego przyjdzie pora!
Du
No to co, Madziu, kogo pozdrawiasz?
ja pozdrawiam Agatę Zdral.
Brawo! A ja, a ja, a ja pozdrawiam Zosię Łukomską!
Uuu, a ja Anię Rybarczyk.
Brawo! Ja!
Uuu.
A ja pozdrawiam Zuzię R, jak ryba, ryba, rybka!
Uuu. Uuu.
Pozdrawiamy!
Uuu. A ja pozdrawiam Julkę Pokul. Uuu.
Julcia, Pokul, pozdrawiamy gorąco! Mua, mua, mua.
Mua, mua.
A ja chciałabym pozdrowić Natalię Kocyłę plus jej kotka!
Uuu, miau!
Miau! Tak!
Kotek pozdrawia osobno też.
Właśnie, Madzia też pozdrawia jako kotek.
Też, tak, tak.
Mhm.
Ja pozdrawiam Małgosię Kowalik i jej pieski. Dinga, Tuptusia, Ban, bu, Bungę, Szarę, Szara oraz Tofika.
Bunkę?
Uuu, pozdrawiamy!
Tak! Juhu, pozdrawiamy pieski, całujemy!
Uuu, mua, mua, mua.
Mua, mua, mua. A ja mojego też pozdrowię przy okazji, mojego hejterka kochanego!
A ja pozdrawiam mojego Buffy'ego!
Tak!
Tak!
Pozdrawiamy nasze psiaki! No i kolejną osobą, którą teraz pozdrowię, jest Kinga Klepacz!
Uuu!
Pozdrawiamy!
To ja, ja pozdrawiam Karola, Malwinkę oraz Karinkę.
Madziu, no. Malwinę i... Tak!
Uuu,
Pozdrawiamy Was gorąco!
tak.
Pozdrawiamy! A ja pozdrawiam Wikę Wejc. Wejc, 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 jakoś tak.
Wajs, Wajs, Wajs.
No to co? Pozdrawiamy gorąco!
Pozdrawiamy.
No, Madziu?
Ja pozdrawiam Krysię Jaworską. Krysię poz- pozdrawiamy.
Krysia Jaworska! Tak! Mua, mua, mua.
Mua, mua.
A ja pozdrawiam Oliwię Q.
Uuu.
Tak, Oliwia Q to chyba jest nick, nie?
Tak, na pewno.
Tak, pozdrawiamy!
My, uuu!
Mua!
Ja pozdrawiam y, pies Cik.
Pieska Cika, pozdrawiamy!
A, uuu!
Brawo, brawo! A ja pozdrawiam, uwaga, uwaga, a będzie to mężczyzna!
O!
Mężczyzna, gorące buziaki dla naszego mężczyzny.
Mężczyzny.
A mianowicie jest to kto? Łukasz Piekarczyk!
Uuu!
Buziaczki podwójne! Mua, mua, mua!
Mua! Od nas tutaj. Mua! A ja pozdrawiam Nikolę Kunicką.
Tak! Brawo, brawo!
Uuu!
A ja pozdrawiam Karolinę Rocławską!
Uuu!
Tak! Mua! No, Madziu?
A ja jo, Jowitę Sośnierz.
Jowitka!
Uuu, Jowitka, pozdrawiamy cię bardzo.
Pozdrawiamy Cię bardzo gorąco! A my przechodzimy do spaghetti!
Chodzimy do
No to na stole mamy nasze spaghetti!
Spaghetti!
Tak, już jest przygotowane.
Uuu!
Mamy różne kolory makaronów. Mamy żółty, zielony, czarny nawet i jaki jeszcze jest?
Tak. Zielony, zielony, tak.
Coś pominęłam?
Yy, czerwony, czerwony, tak.
I pomarańczowy albo czerwony. Ale to właśnie sobie już mówiłam.
Tak.
Tak, mamy także czas.
Tak.
Mamy na wyciągnięcie makaronu dwadzieścia sekund i się wyciąga jedną ręką.
Jeszcze sekund.
I trzeba, i mamy także co? Klopsiki.
Siki.
Trzy klopsy mamy na talerzu.
Tak.
Jednego odłożyłam, bo jest nam niepotrzebny. Mamy także dwa talerzyki, ale my gramy na dużym talerzu.
Na dużym. Tak.
Mamy także, zobaczcie, żetony, na którym są cyferki i to są nasze punkty.
Żony, tak. Tak, i mamy, jest narysowane tam makarony, które mamy wyciągnąć jedną ręką y, przez dwadzieścia sekund.
Yy, wziąć, tak.
Wtedy jak oczywiście wyciągniemy te makaroniki, mamy tutaj punkty. Na przykład jakbym wyciągnęła pomidorowy i naturalny makaronik, to mam trzy punkty.
To są trzy punkty!
Tak, tak, tak.
Tak! Ja mam tutaj na przykład zielony i czerwony.
Tak.
Jak wyciągnę te dwa, to mam dwa punkty!
Tak, i klops, no i klopsiki wyciągamy na koniec, na końcu.
No to co? Na koniec gry się wyciąga klopsiki i oczywiście zaczyna kto najmłodszy.
Tak, tak. No, tak.
No to co, wyciągamy?
Wyciągamy. My.
Wyciągamy! No to co, zaczynamy zabawę!
To zaczynamy. My.
I jeszcze jedna uwaga, nasz makaron nie może wyjść poza talerz.
Uhu! Poza talerz, tak.
Jeżeli wyjdzie talerz, będzie brudny obrus.
Tak.
No to jak już wspomniałam wcześniej, zaczyna najmłodszy, czyli ja, ja i ja, jeszcze raz ja. No to co, do dzieła, prawda, Madziu?
Oczywiście.
Uważaj, tutaj pilnuj czasu.
Tak.
A my wyciągamy!
Monika, czas, start!
Uwaga, czas start! Teraz ty, dawaj, szybko. Uhuhu.
Jest.
Ja mam, oj, tu będzie ciężko.
O, jest!
Udało się! Dawaj, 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 dawaj.
Jest.
<laughs> Ale to jest super.
Poczekajcie. Pocz-
No. Uuu, udało się!
jest! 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 Jest!
Teraz ja, teraz ja.
Monika będzie ci...
Oj.
O, poczekaj. O, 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 poczekaj.
Oj.
A nie, jeszcze poza talerz nie wyszło.
A? Yeah! Udało się, nie wyszło poza talerz.
Nie. O, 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 poczekaj, bo tu czas.
No. Koniec czasu.
Uhu.
No dobra, no to skoro koniec czasu, no to my sobie jeszcze to te odłożymy sznurówki.
Tak.
To jest pierwsza runda, powiedzmy, że to jest pierwsza runda, odłożymy je na razie na bok.
Tak.
I zaczynamy jeszcze raz.
No jeszcze raz.
To Madzia, dawaj czas.
No dobra, ja zacznę.
I hop! Dawaj, szybko, szybko, szybko!
Jest!
O nie, ja mam teraz żółtą!
Ja teraz, uwaga.
No.
Jest.
A ja biorę tą długaśną czerwoną.
O, a ja biorę, uwaga, żajcie, o, ja mam żółte.
Mm, ale mam wąsy. Ha! Żółta, żółta!
Uhu.
No mać szybko, bo czas nam się kończy. Szybko, szybko.
O, ale nie, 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 nie jest poza talerzem.
Uwaga, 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 nie jest.
Jest.
Koniec czasu!
Czasu.
To co? Jeszcze raz?
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
No to zaczynamy jeszcze raz, ponieważ nam żadne spaghetti ze stołu, ze stołu, przepraszam, z talerza nie wypadło.
Raz. Uuu.
I nasz obrus jest czysty.
Czysty.
Tak, to co teraz, Madziu?
Tak, czysty.
Twoja kolej, a ja, a ja robię start.
Dobra.
Uwaga, czas! Szybko, szybko, bo to jest na czas. Szybko, szybko, szybko.
Jest!
Teraz ja, sznurówa. O, juhu, spaghetti!
O, teraz ja, uwaga.
Dobra, dobra, to teraz ja.
Uwaga.
Oj, oj!
O! Oj, oj, ale jeszcze nie wypadło, jeszcze nie wypadło.
Nie, trzyma się. Trzyma się, trzyma się.
Jest!
Yeah!
O!
Udało się, ale było już ciężko.
O, tu, tutaj już koniec czasu, uwaga.
Właśnie, koniec czasu, to jeszcze raz.
Tu. Jeszcze raz.
No, to teraz ty, Madziu, zaczynaj, juhu!
A ja już wzięłam makaronik.
Aha, to teraz ja biorę żółtą.
Tak, tak.
Raz.
Ja biorę też żółtą, zobaczcie.
A ja biorę też żółtą. A!
Też żółtą, zobaczcie.
A ja teraz będę dzielna i postaram się wydobyć czerwoną długą.
A ja, a ja szpinakową.
Ha!
O.
A ja biorę zieloną i koniec czasu!
Uwaga, koniec czasu.
Dobra, to jeszcze raz, bo nam dobrze idzie.
Uhu. Tak, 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 o.
Ti, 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 ti.
Dobra, teraz ja.
Szybko, szybko, może nam się uda.
Je.
A?
O, jest.
Biorę czarną, no Madziula. I co?
Jest!
I klopsiki.
Koszyki.
Jeden, dwa i trzy damy wam.
Dwa. Je!
Proszę bardzo, dajemy wam klopsika smacznego, możecie sobie zjeść.
Tak, tak, smacznego. Smacznego. Tak.
A my mamy tutaj tyle spaghetti, tyle spaghetti, tyle spaghetti, teraz mogę sobie zrobić mm, wąsy.
Tyle spaghetti. Ti. Uuu. Monika, o. No nie mam. Pomidorowe. Lubicie pomidorowy? Mm, pycha, najlepszy.
Mm, pycha! To uważam grę za zakończoną! I powiem wam szczerze, że po policzeniu punktów ja miałam dziesięć, Maja miała dziesięć, czyli wynika, że jest co? Remis!
Remis!
Jest remis!
Uhu!
Tak, żadna z nas w tą grę nie przegrała!
Tak. Grała.
Było bardzo fajnie.
Uhu.
Podobało ci się ze mną grać?
Tak, bardzo mi się podobało.
A lubisz ze mną grać, Madziu?
Tak, bardzo lubię grać z tobą, tak.
Lubisz. Mam nadzieję, że nie kłamiesz.
Nie kłamię, lubię.
Nie kłamie, nie kłamie.
Koty nie kłamią, pamiętajcie.
A wiesz, co ja teraz sobie zrobię?
Co?
Wezmę wszystkie kolory spaghetti po kilka, nie?
No?
I zobacz, i sobie nałożę.
O.
Zobacz. Mm?
Mm. Ja też chyba.
Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Fajnie wyglądały, prawda?
Mniam! Ale dobre by.
<laughs> Mi spadły, nie mogłam utrzymać.
Ale, ale bardzo dobre są te spaghetti.
Tak.
Smakowało ci?
Smakowało mi. No to co?
Tak.
No to jeśli film, film Wam się podobał, zostawcie łapki w górę. W komentarzu napiszcie nam o swoich pozdrowieniach.
Tak.
Kogo mamy pozdrawiać? Eee, co jeszcze, Madziu?
Czy lubią spaghetti też? O.
Właśnie, czy lubicie spaghetti i z jakim sosem jecie spaghetti?
Tak, tak.
Bo ja jem takim zwykłym, klasycznym, słodko-kwaśnym. O, a ty?
Lubię słodko-kwaśne, ja lubię z sosem bolognese.
No.
Z klopsikami właśnie.
Właśnie, z klopsikami, tak jak w naszej grze.
Tak, tak.
No, no i co jeszcze? I chyba to wszystko.
I co, su- subskrybujcie nasz program tutaj, tutaj gdzie pokazujemy.
Zasubskrybujcie. Mhm, mhm. O.
Monika jest cały czas głodna, jak widzicie, dzieci. I cały czas nie może się najeść tym spaghetti.
Mhm. Tak, nie mogę się najeść, słuchajcie.
Miam, miam, miam.
No to co? I do zobaczenia w następnym odcinku.
Ku, pa!
Pa!